Jakie są sytuacje i stany, gdzie pług ma przewagę nad uprawą pasową, uprawą zerową, uprawą bezpłużną? Dlaczego w niektórych sytuacjach pług ratuje nam tyłek? Dlaczego w niektórych sytuacjach uprawa płużna, uprawa przedsiewna płużna bardzo mocno podnosi plonowanie? Dlaczego nigdy nie wolno powiedzieć, że pług jest tylko na przetopienie na żyletki, bo w niektórych sytuacjach jest zupełnie odwrotnie? Jeżeli jesteś rolnikiem, który przymierza się do odejścia od pługa, to ten materiał jest też dla Ciebie. Jeżeli jesteś rolnikiem, który ma już technologię bezorkową, to ten materiał też jest dla Ciebie. Dlaczego? Bo unikniesz wielu błędów, gdy go zobaczysz. Obejrzyj proszę w najbliższą niedzielę mój wykład, który nie promuje żadnych maszyn i technologii, ale promuje wiedzę i agronomiczne podejście, agrotechniczne podejście do pewnych kwestii, w których uprawa płużna i odwrócenie ziemi przed siewem staje się być jedynym rozwiązaniem z grupy optymalnych. Już w niedzielę, już na portalu, już na hektarwiedzy.pl mój duży wykład poświęcony zaletom i sytuacjom wyjątkowym z użyciem pługa przed siewem. Serdecznie zapraszam. Hektar Wiedzy. Moi drodzy, nad naszym rolnictwem w Polsce, patrząc horyzontalnie gospodarczo, zawsze mamy takie chmury jak te za mną. Jest takie mądre powiedzenie, jak nie wiatr w oczy, to resztę dokończcie proszę sami. Cóż, ostatnio w sieci nie sposób nie zauważyć ogromnego zamieszania w związku ze sprawami politycznymi, prawda? Widzimy doskonale, że pewne autorytety, pewne osoby, pewne nazwiska dokonują ruchów, które kiedyś były niedopuszczalne, dzisiaj są dopuszczalne. Nie będę tutaj używał konkretnych nazw, bo nie o to chodzi. Chodzi o sam fakt. I na początku powiem jedno bardzo ważne zdanie. Nie będę tego wcale oceniał, bo nauczyłem się, że najlepiej jest poczekać i zobaczyć, ile z obietnic zostało sprawdzonych, ile z obietnic się spełniło, gdyż dzisiaj jest dużo emocji. Emocje zawsze są złe i tak naprawdę trzeba poczekać. Za pół roku, za rok będzie można powiedzieć konkretnym osobom w Polsce sprawdzam i będzie można powiedzieć, zrobiłeś to, co mówiłeś, czy nie. W taki sposób sprawdzić to będzie można, żeby ktoś się nie mógł wykręcić słowami, żeby ktoś nie mógł być rasowym politykiem. Pamiętacie, że ja zawsze powtarzam, że polityka jest to sztuka nic nie robienia za pieniądze, ponieważ zawsze można naobiecywać, potem można powiedzieć, że się chciało, ale się nie udało, bo ktoś po drodze nie pomógł. Otóż nie, jeżeli ktoś deklaruje, że zrobi, gdy tylko zrobi to i gdy tylko dostanie się, gdy tylko to, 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 czy to, czy tamto i tego nie zrobi, znakiem tego, że był oszustem, kłamał. Dlatego, że jeżeli nie jest pewny, że coś zrobi, to powinien powiedzieć, słuchajcie, będę się starał, nie wiem, czy mi się uda, ale włożę to całe serce, całą swoją energię. Natomiast gdy ktoś mówi tak na 100%, potrzebuje tylko poparcia, to wówczas mamy święte prawo taką osobę po prostu rozliczać z tego, co obiecywała, co zrobiła. Dlaczego o tym dzisiaj mówię?
Dlatego, że wokół tego całego chaosu znowu nas podzielono. Podzielono rolników na tych, którzy kogoś popierają i przestali kogoś popierać. Myślę, że jakbyśmy na to nie patrzyli, czas dopiero rozliczy i pokaże, kto miał rację, kto miał prawo czuć się zawiedziony, ale ja dam dwa kroki do tyłu i zadam wam jedno pytanie. Spójrzcie na to, co ja mówię od pewnego czasu, jeżeli chodzi o rolnictwo w Polsce. Już jakiś czas powtarzałem, że mamy przynajmniej trzy metody dbania o gospodarstwa nasze rodzinne, o nasze polskie rolnictwo, o sektor rolniczy. Pierwszy sposób to jest sposób, który mówi: nie będę się niczym interesował, jakoś to będzie i tak nic nie mogę zmienić. Było źle, jest źle i będzie źle. Czy ten sposób jest dobry? Ocencie sami. Drugi sposób jest to metoda angażowania się w różnego typu ruchy społeczne, gospodarcze, polityczne, w wyniku czego to się w Polsce już miało nie dać zrobić, samochody na wodór, w rolnictwie przełomy, rozwoje, wyprzedzanie gospodarek, przejście w grupy państw rozwiniętych, które w Polsce nastąpiły tylko na papierze. I tutaj zostawiam to Wam, ocencie sami, czy rzeczywiście takie ruchy przyniosą jakiekolwiek efekty. Ja tego nie odczuwam, może wy czujecie. I trzeci sposób, który dzisiaj wymienię konkretnie, sposób polegający na tym, że się jednoczymy, ale całkowicie bezpartyjnie, gdzie współdziałamy, współtworzymy, gdzie wymieniamy się wiedzą, doświadczeniem, gdzie wzajemnie sobie ufamy, mając głęboko w dupie sprawy polityczne, sprawy wszelakie dotyczące i związane z politykami, z grupami społecznymi. Jesteśmy daleko odsunięci od sytuacji, że marudzimy, nic nie robimy, bo się nic nie da, tylko nastawieni jesteśmy na wzajemne zaufanie, na korzyści, na współdziałanie, współtworzenie. Mówię o tym dlatego, ponieważ gdybyście mnie zapytali w środku nocy o północy, to powiedziałbym, że ten ostatni jest przede wszystkim jednym z najprostszych i najbardziej skutecznych. Popatrzcie. Nie musimy nikomu trzymać palca w dupie, nie musimy się z nikim układać, mając swoje pola, swoje budynki, swoje maszyny, swoje gospodarstwa, możemy po prostu działać. Gdy Hektar Wiedzy startował wiele lat temu i byście mi powiedzieli, że będę miał wpływ na opłacalność i na rentowność i będę w stanie pomagać rolnikom oddalonym ode mnie fizycznie o 300, 400, 500 kilometrów, to powiedziałbym wam, że to jest niemożliwe i że to jest kłamstwo. Tak bym wam po prostu powiedział. Gdy po 3-4 latach dostaję od was informacje na WhatsAppie, na Messengerze, na mailu, na SMS-ach: Panie Czarku, nigdy nie miałem takiego plonu. Panie Czarku, nigdy w życiu nie zrobiłem tego w tak poprawny sposób.
Gdy widzę wasze podziękowania między wami samymi na portalu, na forum, dzięki za tą wskazówkę, dzięki za tą podpowiedź, dzięki za ostrzeżenie, dzięki za zdjęcie, dzięki za to, że podzieliłeś się tym, że tak nie wolno robić, to myślę sobie, współtworzymy historię. Nie ja, ale my. Dlaczego? Dlatego, że nie patrząc na nikogo i na nic, nie oglądając durnych pierdół w telewizji, tak naprawdę działamy, pracujemy, rozwijamy się, tworzymy historię. I teraz każdemu z nas powiedziałbym, kochani, zastanówmy się, która metoda najlepiej pasuje do Was, którą byście chcieli, na którą macie czas. Jeżeli mam marudzić i mówić, że nic się nie da zrobić, to ja tak nie chcę, bo nie chcę uczyć swoich dzieci tego, że mają też być zrezygnowane w tym kraju. Jeżeli mam przyłączać się nie wiadomo do kogo i po co, a wszyscy są ze sobą często poukładani, nie zawsze, ale często, i mam znowu czuć się oszukany i mam wierzyć w cud, że może ktoś coś kiedyś dla mnie zrobi i nie wiadomo, czy tego czasu dożyję, czy nie, to też wybaczcie, szkoda mi mojego życia. Ale jeżeli mogę zacząć coś tu i teraz działać i robić, współtworzyć, to podejmuję to wyzwanie, żeby za rok powiedzieć, sprawdzam, czy zostałem oszukany, czy ktoś powiedział prawdę. Gdy spotykam się z wami zdalnie, na wykładach, gdy spotykam się z wami na żywo, na szkoleniach, przypomnę 7 października, trzecie już w historii szkolenie, przypomnę, że dwa pierwsze zgromadziły 1000 osób, 1000 rolników z całej Polski. Przypomnę, że potwierdziliście tam to, co obiecałem wam dawno temu, że wiedza jest prawdą, że doświadczenie jest prawdą, że to są namacalne kwestie i że naprawdę poczujecie korzyści z pewnych rzeczy. To dzisiaj śmiem twierdzić, że to jest najszybszy i najprostszy sposób dla naszego sektora rolniczego. Odbudowa wzajemnych relacji, zaufania do siebie nawzajem, wymiana doświadczeń, wymiana wiedzy. Dlaczego tak? Bo nie znam lepszego sposobu. Po prostu nie znam. I kochani, w dobie czasów przedwyborczych, niezależnie od tego, na kogo pójdziecie, na kogo zagłosujecie, niezależnie od tego, ile ja dostałem najliczniejszych propozycji politycznych i spotkaniowych i tego wszystkiego, i wszystkim podziękowałem, bo nie tędy droga. Od gadania w telewizji niech będą ci, co są. Ja chcę działać, ale w taki sposób, żebyście powiedzieli, kurde, ten gość miał rację. W taki sposób, żebyście powiedzieli, panie Czarku, sprawdziło się. W taki sposób, żebyście wzajemnie sobie pomagali w sieci przy użyciu chociażby tych aplikacji, które dla was zbudowałem. Po co ja na to wszystko poświęcam tyle czasu i zdrowia? Po to, że przede wszystkim to działa. Po prostu działa. Że nie musicie czekać, aż w telewizji pojawi się wybawiciel, że nie musicie czekać, aż przyjdzie ktoś z zagranicy i powie, chcę dla was lepiej. Nie. Że wystarczy, że powiecie, ja spróbuję, co mi szkodzi, nie mam nic do stracenia. Gdy spotkamy się teraz 7 października na szkoleniu w Koszelewie, tam gdzie ostatnio, Zobaczycie, jak daleko udało nam się razem pójść do przodu. Ci, co byli, wiedzą, o co chodzi, bo byli. Ci, którzy nie byli, to was serdecznie zapraszam, bo zobaczycie szkolenie, na którym jeszcze nigdy nie byliście. Nie ze względu na moją osobę, ale ze względu na rolników, którzy tam przyjeżdżają. I gdy widzę tą ogromną grupę ludzi, która słucha, zadaje pytania, rozmawia, wszyscy kulturalni, wszyscy przyjechali po coś, to myślę sobie, Boże, ile ja bym dał, żeby tak wyglądało połowa naszego rolnictwa. Żebyśmy wszyscy wiedzieli, że to jest nasze miejsce. Miejsce pomiędzy nami, tak? A nie po prostu szukanie i nie wiadomo czekanie na co. Kochani, pamiętajcie, śledźcie wszystko, co tworzę. I ci, którzy mi wierzą, i ci, którzy mi nie wierzą. Sprawdzajcie, co tworzymy razem, ja i rolnicy. Dlatego, że w przeciwieństwie do wszystkich obietnic, te po prostu działają. W przeciwieństwie do wszystkich opowiadań, historyjek, niestworzonych bajek, to się po prostu sprawdza. Tysiące ludzi nie mogą kłamać, bo i po co? Zwłaszcza, że ja wam kiedyś powiedziałem, że przy tym, co zbudowaliśmy razem, teraz możemy iść już tylko do przodu. Jako siła, jako grupa zawodowa, jako jedność, jako społeczność rolnicza. Tak zawsze marzyłem, tak to się dzieje i tego wam życzę. Wzajemnego zaufania, szacunku, jeszcze większego kontaktu ze sobą przez aplikację na przykład, jeszcze większych, częstszych spotkań. Zapraszam was wszystkich 7 października na szkolenie. Myślę, że was bardzo mile zaskoczę. I kochani, pamiętajcie, nie wierzmy w bajki, oczekujmy konkretów i róbmy co swoje. Kłaniam się. Zbierając myśli do kupy i myśląc o całości i o tym, jak bardzo chwalę uprawę bezpłużną, bo ja jestem jej zwolennikiem, zawsze wam powtarzam, musimy wiedzieć wszystko o wszystkim, co tyczy się nas jako technologii uprawy. Musimy widzieć zawsze wady i zalety. Musimy być przygotowani na różne sytuacje. Musimy być przygotowani na problemy z chwastami, zaleganiem herbicydów, na problemy ze strukturą gleby, na wiele innych aspektów. I ten materiał, który właśnie zapowiadam, ten, który będzie w niedzielę, ten od 8 rano już na portalu, to jest właśnie wykład mój, który zbiera wszystkie zalety i korzyści, jakie można wycisnąć w niektórych sytuacjach z pługa i z uprawy płużnej przedsiewnej. Serdecznie Was zapraszam, dużych i mniejszych rolników, tych z południa i tych z północy, bo ten wykład jest również elementem podejścia do planowania, czyli do tego, co jak chcecie zrobić, tak żeby z pola móc mieć jak największy zysk, a nie plon, bo to są dwie różne rzeczy, abyście mieli jak najmniej problemów po drodze i aby wasza gleba jak najlepiej to odczuwała. Zapraszam.